Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Paweł z tej strony. Ze względu na to, że wymieniłem sobie amortyzatory ze stokowych na te, które widzicie teraz na nagraniu i pochwaliłem się tym na Facebooku, dostałem kilka pytań dotyczących tych amortyzatorów, jak one się sprawują i w jaki sposób je montowałem. Postaram się Wam to jak najszybciej i w jak najkrótszym skrócie, może tak, opowiedzieć o tym. Ze względu na to, że trochę pracy przy tym jest, żeby je założyć. Więc odnośnie amortyzatorów, tak na wstępie. Wiadomo, że one są regulowane, to jest wersja te, które ja mam RR1, to znaczy, że mają dwa zawory do regulacji, jeden jest tutaj, drugi jest tutaj, ten jest odpowiedzialny za tą część, ten jest odpowiedzialny za tą część, tutaj w tych częściach oczywiście można regulować sobie ciśnienie, to samo jest z przodu. I teraz tak, podstawowa rzecz co do regulacji, bo gdzieś przeczytałem na forum, w jakimś komentarzu, że ktoś do regulacji ciśnienia używa takiej pompki Xiaomi. Ja życzę powodzenia. Powiem tyle, jeżeli chodzi o regulację ciśnienia. Ta pompka według mnie nie nadaje się do regulacji ciśnienia w amortyzatorach. Do regulacji amortyzatorów, ciśnienia w amortyzatorach jest taka pompka. To nie musi być Kross, może być inna, ale to jest pompka, która jest dedykowana do regulacji ciśnienia w amortyzatorach. Ona ma manometr, ma zawór, który blokuje ujście ciśnienia z... Przepraszam za ten... No nie mogę złapać ostrości. W każdym bądź razie... Może teraz. Tu jest ten zaworek, który reguluje tam ujście, to blokadę ujścia ciśnienia z tego zaworku, no z tego, z tego, z tego, czy z tego. Mamy manometr i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest zaworek upustowy, że możemy sobie ją regulować. W każdym razie bez takiej pompki możemy zapomnieć, że sobie wyregulujemy dobrze ciśnienie w naszych amortyzatorach. I teraz tak, podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o zakładanie, bo w sumie to jest najważniejsze. Z zakładaniem jest problem. Jest problem i to nie mały problem z tego względu, że zobaczcie, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o grubość tych amortyzatorów. Jest co? Jest różnica i ta różnica przeszkadza. Podobnie jest z różnicą główki samej, czyli tutaj tego elementu. On tu z jednej i z drugiej strony jest taki sam. Jest ładnie wyprofilowany. Tutaj niestety nie jest taki sam, z tego względu, że zwróćcie uwagę, że tutaj No, zła ostrość. Tutaj jest wybrzuszenie takie, widzicie? To idzie do góry. Na dole jest to samo. I ze względu na to, że mamy tutaj dwie śrubki, tu jest jedna, tam jest druga i głębiej też jest taka sama w oryginale, to ta sama w oryginale jest tak wysoka, że tego w tym miejscu to zagłębienie będziemy musieli albo wyszlifować, albo zmniejszyć śrubkę. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to nie złożymy tego amortyzatora i on nie wejdzie tutaj w tą prowadnicę. Nie ma szans. On się zatrzyma gdzieś na takim poziomie tutaj do góry i dalej go nie ruszymy. Więc albo szlifujemy, albo wymieniamy śrubkę. Ja wymieniłem śrubkę, jest łatwiej. Nie wiem, czy to tam będzie widać, ale ta śrubka tam jest. Zaraz Wam pokażę może. Tam jest taka śrubeczka inna. Ja Wam zaraz pokażę, jak ta śrubka w ogóle wygląda. Różnica jest taka. Patrzcie. To jest śrubka oryginalna, złośliwa do tego. A to jest śrubka ta oryginalna, to jest śrubka z obi. Patrzcie. Rzecz w dupę, że Krystyna. Dobra. I tak nie jest równo. Czekajcie. O, dobra. Widzicie? Zobaczcie, jaka jest różnica wysokości główki. I ta różnica jest kluczowa przy tym, żeby ten amortyzator zapiąć na dolną prowadnicę. Wiadomo, tą śrubkę trzeba sobie tutaj uciąć brzeszczotem. <coughs> Przepraszam. Żeby ona nie była za wysoka. Więc to podstawa. Tą śrubkę trzeba wymienić. I tylko w tym miejscu. Jak wymienicie tą śrubkę, tą drugą śrubkę, tu jest jedna, a tamtą drugą głębiej, wymienicie dwie śrubeczki, bo tu dwie trzeba oczywiście wymienić, wymieniacie te dwie śrubki, zapinacie te amortyzatory, mając taką pompkę, regulujecie sobie wysokość, bo bez tej pompki będzie Wam ciężko te wysokości, bo jak one się rozprężą, to ciężko je wciskać później, więc sobie wyregulujecie, zapinacie na oryginalne śruby i tuleje. Założyłem te amortyzatory, pasują idealnie, nie trzeba nic kombinować, nie skręcać, dokręcać i tak dalej, przycinać i zakładamy i mamy. Tylko te dwie śrubki. Trzeba pamiętać o tych dwóch śrubkach. Rzecz się ma inaczej, jeżeli chodzi o przód. A ma się tak, że głównie chodzi o śruby. Ze względu na grubość tych amortyzatorów, w tym miejscu, tutaj, o, tu gdzie jest mój palec, czyli tu, o, Jak założymy normalnie, to nam w ogóle amortyzator nie wejdzie. To możemy zapomnieć o tym, bo jest za szeroki. I musimy porobić dystanse. <clears throat> I to jest, jeżeli chodzi o przód, to jest główna sprawa i główna bolączka tego całego interesu. Dystanse. I słuchajcie, teraz najlepsze. Ja na samym początku zrobiłem jeden dystans, bo nie wiem, czy zauważycie, ale mam tu ich trzy. O. Zrobiłem tylko te dwa. Się okazało, że mi obciera na dole o widelec. Tutaj na dole ta część, tylko z drugiej strony mi obciera o widelec. Musiałem dołożyć i mam trzy dystanse na dole, trzy dystanse na górze. Z tej strony wiadomo jest po jednym dystansie, ale najważniejsza sprawa co do dystansów. Nie zrobimy żadnych dystansów, jak będziemy korzystać z oryginalnych śrub. Dlaczego? A już Wam mówię dlaczego. To jest, słuchajcie, oryginalna śruba na górę, to jest na dół całego widelca, czyli ta śruba trzyma górną część amortyzatora, a ta dolną. Zobaczcie. To jest wielkość tych śrub. A ta, jak się już pewnie sami domyśliliście, to jest śruba, którą dokupiłem też w Obi. I słuchajcie, najlepsze jest to, że ta śruba wchodzi mi tam cała. No. Wchodzi mi tam cała i mało co z niej wystaje. Więc na tych dwóch śrubach możemy zapomnieć w ogóle, że cokolwiek zrobimy. Musi być większa śrubka. Bez dłuższej śruby nawet możecie sobie rozkręcić, ale na pewno nie pojedziecie. Więc ta śruba, żeby nie było, że jestem gołosłowny, ona wchodzi tu. Słuchajcie, o, patrzcie, przepraszam. Wchodzi tu i wychodzi tutaj. Tam ją widać. Więc i tak jeszcze cała została, nie? No, a wchodzi tutaj. I z tej śruby skorzystałem. Tak na dobrą sprawę. I ta śruba jest naprawdę idealna. Na dole też skorzystałem z takiej śruby. Na górze i na dole wymieniamy śruby, żeby założyć dystanse. Bez wymiany tych śrub możemy zapomnieć, że w ogóle założymy ten amortyzator. Nie przejmujcie się, te dystanse w niczym nie przeszkadzają, nic się tu nie wykrzywia. Dobrze je trzeba skręcić. Zaraz Wam powiem coś o dystansach, żebyście sobie tylko podkładek zwykłych plastikowych nie powkładali, bo wtedy będzie Wam pracował nie tylko amortyzator, ale ta śruba, ta i ta też i Wam się w końcu połamie to wszystko. Ja tutaj sobie pomalowałem, bo lubię, żeby to estetycznie wyglądało, więc tak to się ma z tymi dystansami w amortyzatorach. I teraz tak, jeżeli chodzi o dystanse, to jest To jest tulejka. Orzesz ty. To jest tulejka, słuchajcie, która jest tutaj w tych końcówkach. Ja te dystanse robiłem, wykorzystując ten plastik, czyli tą jakby taką podkładkę plastikową na tulejce i taką tulejkę. I w dwóch amortyzatorach, tych starych stokowych, czyli w tym i w tamtym, którego widzieliście, który leżał, wam pokazywałem, nie ma tych tulejek i nie ma tych plastikowych końcówek, bo ja wykorzystałem te końcówki. Ja po prostu sobie poodmierzałem odległość na tych tulejkach, nie odległość, co ja plotę, grubość tych czarnych podkładek tutaj, które są. Poobcinałem je brzeszczotem albo szlifierką kątową, jak to woli. Jak macie taki sprzęt w domu, to polecam, będzie szybciej. Ładnie oszlifowałem na szlifierce, żeby nie były ostre. I z tych porobiłem podkładek. Z tego co pamiętam, to z jednej takiej tulejki wychodzi cztery takie podkładki, czyli spokojnie starczą Wam na jeden amortyzator, bo dwie wejdą na górę i dwie wejdą na dół. Czyli dwie takie będziecie musieli wykorzystać, by je sobie rozszerzać. Jak to woli. No, ja chciałem, żeby to wyglądało jakoś w miarę estetycznie i tak to sobie zrobiłem. Więc zabawy trochę jest. I co? No to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakładanie i bawienie się w zakładanie tych amortyzatorów. Jak widzicie, płynnie i szybko się o tym mówi, ale gorzej ze zrobieniem tego. Także co mogę Wam powiedzieć? Powodzenia, no. Mam nadzieję, że Wam się uda wszystko dobrze zrobić. Znaczy, jestem pewien tego, że Wam się uda wszystko dobrze zrobić. Mam nadzieję, że krócej niż mnie, bo ja je zakładałem 2 dni. W międzyczasie wracając z pracy, jadąc do pracy, odwiedzając Castoramę albo Obi, dokupując śrubki, podkładki, strupki i tak dalej, tak? Więc no co? Życzę Wam powodzenia i udanej jazdy.